Dajcie mi no! Hej, ka! Gdzie ty jesteś? Dala. Cześć! Cześć! O, idźcie, dziewczyny! Dajcie. Każda mała pszczółka na zabawę pędzi już. Gucio też chce tańczyć, aby z niego ani rusz. I muzykę przez całą noc świeżo Filip będzie grał. Śpiewajmy w nas zabawy, mocno imprezowy szał. Nadchodzi maja. Śpiewem woła nas tak szubi-du i szubi-dej, zatańczyć razem. Czas, a teraz obrót. szubi du i w górę ręce. szubi du i teraz po Wszyscy są, by razem tańczyć tak Teraz już ze wszystkich stron czekają na ten znak I uwaga, to jest, to już gwiazda z wami jest Światła werble, będzie szał Czekamy na ten gest, nadchodzimy Bardzo nie chcę, żeby skończył się ten bal. Z przyjaciółmi się pożegnać bardzo będzie żal. Jednak teraz zaśpiewajmy, tańczmy jeszcze raz. I niech się zatrzyma. Daj tu kiedyś jeszcze? Tak! Jak trochę!